Emma, aby uczcić koniec kłótni, narysowałem nasz portret. Widzisz? Pegas symbolizuje miłość, która winduje nas ponad wszystkie przeszkody.
O, to jest takie głębokie. A ci dwoje to kto?
To ty i ja.
Och, całe szczęście. Myślałam, że to ty i Blake Lively.
No i wtedy trapezoid powiedział do trójkąta tak. Co ty taki ostrokątny? <laughs>
Już wiem, czemu kółko matematyczne zbiera się w kotłowni.
Hej, poszukajmy autka.
Nie! Jessie zabroniła. Nie opuszczę tego miejsca, choćby nie wiem co.
No dobrze, kochani, już pora na przemówionko.
Czekajcie na mnie!
Wszystkim bardzo dziękuję za przybycie na próbę ceremonii, mimo że nie mieliście wyboru, bo to był rozkaz. <laughs> Ja chciałam tylko powiedzieć, że nie mogę się doczekać, aż ten oficer przestanie się w końcu zachowywać jak dżentelmen. No dobra, JW, twoja kolej.
O nie, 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 wolę nie.
Czy to brzmiało jak prośba, żołnierzu?
Przemawiać umiem słabo, ale wiedzieć trzeba tyle, że jak się człowiek nie schowa w okopie, to go postrzelą. A teraz moja przyszła córka, Darla.
Bardzo się cieszę, że mama wychodzi za pułkownika. Od urodzenia podziwiałam też jego córkę Jessie.
Czekaj.
Mało kto poniósł w życiu tyle okropnych porażek aktorskich, a mimo to próbował wciąż dalej i dalej. <laughs> Jedna klęska goniła drugą, a druga trzecią, a trzecia czwartą.
No i proszę bardzo.
Z aktorstwem jej idzie chyba tak samo jak z chłopakami w szkole. Była tak nielubiana, że nawet maszyna z piciem nie chciała jej monet.
Dobra, już. <laughs>
Okej, dziękuję. Darla, to było fascynujące. Jak twoje opowieści o zbieraniu torebek z wymiocinami. I twoje historie o grubasach zapinających pasy. Hit na impreza. <laughs> Okej. Jak potrzebuję rady, to dzwonię do Jessie. Zawsze ma czas, bo na pewno nie jest na randce. <laughs> Wielkie brawa dla Darli Shannon. Znacie jej nazwisko. Pewnie dlatego, że skarżyliście się na nią w liniach lotniczych. <laughs>